Siemano mordeczki, dzisiaj zostałem wyzwany na challenge zarąbisty. dziesięć minut parkouru. Oczywiście nie zgadniecie, kto to był. Taki odważny i wyzwał mistrza świata na parkour. Proszę się przedstawić.
Kociaczek!
Tadam! To jest właśnie kociaczek. Mój ponoć najbest ever fan.
Mhm.
I teraz sobie zaczynamy na moją komendę po trzy, dwa, jeden. Start.
Mhm.
Zaczynać będziemy sobie
Mhm, dobrze, dobrze.
dziesięć minut. dziesięć minut. Taki czas wybraliśmy.
Dobrze.
Dawaj piątka do kamery. Piątka. Ciach.
Bum.
Dobra, git. I tak. To uwaga. Trzy. A, i właśnie, zasada jest taka. Po dziesięciu minutach mówię stop i kto dalej przebiegł, wygrywa.
Mhm.
Także trzy, dwa, gotowa?
Okej. Tak.
Start! Raz, dwa. Lecę z tematem, lecę. Aj! A!
<laughs> Ja też.
Gdzie ja jestem? Patrz, już przegrałem. A patrz, jestem na początku.
Aj.
Ja się nie dam.
Ja też jestem na początku.
Ciach. I ciach. A.
A, mnie laguje.
O kurde. Zobaczymy, czy przejdziesz tu tą pierwszą. Yy, pierwszą mapę za drzwiami. Bo ja na niej kropłem.
Aha.
A i kociaczek ma jeszcze utrudnione ze względu na to, że kamerka jej się pojawiła na ekranie do grania. I dedłem.
Mhm. Tak? Ja jestem już chyba na trzecim.
No, patrz. A, ze mną jesteś.
O!
I teraz zobaczymy, co zrobisz. Zobaczymy, co zrobisz, bo ja tu rypłem już. No, dawaj, dawaj, jedziesz.
Chwila.
No. Raz, dwa, trzy.
Chwila.
Raz, dwa, trzy.
Zaraz.
Dawaj, dawaj.
Zaraz, zaraz.
Bo ja ci nie pokażę drogi, nie pokażę ci.
Dobrze, ale ja sama sobie zobaczę, która to droga.
Nie. Jak zobaczysz?
A zobaczysz. <gasps> Uuu, już wiem.
Aj! No wiem, że wiesz, no kurde. No.
Tylko mnie tak zlagowało, że nie mogę się ruszyć.
Mm. Wygrałem pewno. Dobra, ja już wiem, gdzie drugie przejść.
O...
No i teraz. No. A.
<gasps> A!
Uuu. Wiesz jak przejść?
Nie.
Drugi? Nie widziałaś?
Nie.
Nie widziałaś.
Nie.
Um. Dobra, to ci pokażę. Tutaj, tędy.
Którędy?
Tędy. To stoję.
Hmm?
No, dawaj, dawaj.
Na pewno?
Masz, masz szansę. Masz szansę być pierwsza.
Na pewno?
No na pewno. A! <laughs> Mówiłem.
A!
Mówiłem. Nie chciałaś się posłuchać. O, ale teraz jest Meksyk. <gasps> To co zrobiłem?
O ja.
U. O, ktoś też za mną uzrobił.
Dead. Mhm.
A ty jesteś już tam, gdzie ja?
Nie wiem. O kurde.
Zostało nam siedem minut. A jestem na prowadzeniu chyba. <gasps>
No tak. Jestem tu.
Nie bądź tu. Nie bądź tu, proszę cię.
Jestem! Jestem!
Nie. A ty kurde blaszka, ty.
No ja cały czas spadam, bo mam lagi.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja się cieszę, że masz lagi, naprawdę.
A ja nie.
Ostatni. Jest! Ale piękne kwiatki są teraz. No, nie skocz, nie skocz. A skuś, a skuś ty. A skuś. Eee. Ojej, i teraz.
Ja wstrzymywałam powietrze, gdy skakałam.
<laughs>
U, kwiatki. Ale fajne.
No bardzo.
Takie łatwiutkie. Bo można po nich przejść.
No.
Ale wolę jednak przeskoczyć.
A widziałaś, co mi się stało na ostatnim... No nie mów. A, a nie, dobra, bo już telewizory widziałem. Ojej.
Aj! Ja też na ostatnim. O ja!
Będę pierwszy, będę pierwszy, bo jestem piękniejszy.
Nie pozwolę na to.
Jestem już pierwszy. O, teraz to już, tego to już nie przejdziesz.
Co?
Jak masz laga, to już koniec. Już po tobie.
No zobaczymy.
Ale nie, następną mapę.
No zobaczymy, zobaczymy.
A powiedz, kociaczek, wszystkim, co trzeba zrobić, jeżeli się wbija na kanał i się ogląda filmy.
Zasubskrybować.
Tak. I tak.
Załapkować.
Nawet jak się nie podoba, to się łapkuje do góry, nie?
Mhm. Tak, tak.
I można dzwoneczek też walnąć.
Tak.
Ty to jesteś taka dobra istota, ci powiem.
Mhm.
Żartowałem, jesteś nie, niegrzeczna, bo chcesz wygrać ze mną.
Uff.
U.
Ah.
Ale czy ty jesteś już tam, gdzie ja?
Nie wiem, nie wiem, bo ja przechodzę takie cienkie coś.
Nie, na pewno nie jesteś. No właśnie, i dlatego mówiłem, że tam przegrasz. No, to pamiętajcie, mordeczki, patrząc, wchodząc, subskrybujemy, nie wstydzimy się. Będzie więcej challenge'ów. Ale jazz.
<gasps> Przy ostatnim.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, cieszę się.
Bardzo źle.
O, ja jestem, ja jestem. I pomysł, a myślałem, że gościu jakiś wziął i ten zablokował przejście, nie? Ja jestem w tunelu jakimś. Ja już wygram to. Ja już czuję.
O rety.
Cztery minuty.
O nie.
Cztery minuty i zegar nie jest zepsuty.
A ja się pospieszyć muszę.
Powiem ci, że tu w tym tunelu to jest masakra, nie?
O nie, zaczęły się najgorsze lagi. Bo wcześniej miałam takie małe.
Nie jest mi przykro? Nie jest. Nie jest mi przykro. Już, już tak nie zganiaj na lagi.
Uff.
O! Czemu? Upłem. Ten, słyszę, słyszę, jak tam próbujesz, walczysz.
Uff, za daleko skoczyła. Udało nie! <laughs> Nie uwierzysz, co się stało.
Co się stało?
Ja umarłam, a tu checkpoint miałam. I
Co ty gadasz?
no i, i nie musiałam tego drugi raz przechodzić.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę z tego, naprawdę.
Ech.
O, co to jest? Na drabinę trzeba wejść.
No. Też są takie rzeczy.
Tutaj. Na drabinę trzeba wejść, ale pomyśl sobie, idę po drabinie, a tutaj co się dzieje? Padam, umieram.
Co?
Umieram.
Aha.
I, i no, idąc po drabinie.
Aha.
Nie wiem, o co chodzi.
Aha. Ja nie wiem, ja też nie wiem.
U. No i U robi. To ty już jesteś niedaleko, naprawdę.
U.
A w taki tunel weszłaś może?
Jeszcze nie. W żaden tunel.
Powiem ci w tym...
Coś tam przeskakuje.
No i ciekaw jestem, co tutaj mam zrobić. Ciekawy jestem.
Zlagowało mnie, a ja na checkpoincie jestem X D.
Patrz, no znowu. Mamy je ostatnią minutę. Mamy ostatnią minutę.
O nie, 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 o nie.
Żeby tylko remisu nie było. Żeby remisu tylko nie było.
Ja chcę wygrać.
Możemy mieć remis, bo raczej nie ogarniesz tego. Nie ogarniesz tego, moja droga.
O ja.
Idę, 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 idę. Wszedłem! Wszedłem po drabinie.
Co?
Ale jazz. I skaczę, i skaczę, i skaczę. Jeszcze około trzydziestu sekund.
Co?
No. dwadzieścia.
Ja przechodzę jakiś tunel.
dziesięć.
Nie.
dziewięć. osiem. siedem. sześć. pięć.
Ja nie wiem w ogóle nawet gdzie jestem.
cztery. trzy. dwa.
Ja gdzieś umarłam.
jeden. Koniec. Czy widzisz mnie?
O nie.
Widzisz mnie może?
E, nie.
Wygrałem. To może chwilę poczekam na ciebie, jak dotrzesz do mnie. Chociaż możesz się tym zejść.
Dobrze.
A wy, pamiętajcie, sub, może być dzwoneczek, a nawet powinien być. I oczywiście sub.
No. Łapeczka.
Łapeczka też, wiadomo, łapka taka o, pach, do góry. Czekamy na kociaczka. Czy kociaczek dotrze, czy nie dotrze?
Mhm. Raczej dotrę, ale nie wiem gdzie jestem.
No właśnie, ten tunel to jest masakra, nie?
Bo ja jestem e, na jakichś bańkach.
A kociaczek zasłania kamerę.
Ach.
Taka spryciula.
Ja próbuję na coś... O, o.
To tam bateria.
Tak.
Dobra, to kończymy. Znaczy kończymy nagrywkę. Wygrał wiadomo kto. A kociaczek ściemnia, że bateria pada, bo przegrywa. Także dzięki. Trzymajcie się. Pamiętajcie, subek, łapka w górę, dzwoneczek, ding, ding, dong i piąteczka. Ciao.